Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku tutaj jest sześć samochodów i będą się mierzyć na drift. Od żółtego zaczynamy. Dobra, to tak, ręczny. No nie no, on nie wiem, coś tak, nie wiem, o co chodzi, ale on jakby ma coś, nie wiem, tak specyficzny jest. To jest bolid, tak. Po prostu, no bo do bączków tak każdy, no, każdy samochód to zrobi, jak ma trochę mocy. Ale jako tako do driftu, no na pewno się coś da, ale... O, o, o! Coś było, było, dobra. Myślę, że tak, jakiś, dobra, drift ogólnie zaliczony, czyli coś się da. To następny. Tu mamy takiego szarego i... No dobra, to zobaczymy. Y, I, i. Ło! Ło! O, jaki bok! No. Ło, jak ładnie chodzi. Jeszcze się trochę rozpędzę aż. Tylko żeby na tamte zaraz samochody nie wlecieć. No. No. Spoko. Ogólnie. Więc powiem tak. Myślę, że on jako tako to na razie tak, z tych samochodów, które były już jeżdżone, to pierwszy. Mimo że ma mniej koni chyba niż tamten. Więc, że tak powiem, nie konie, drift. W sumie powiem, nie końce zawsze pomagają. Dobra, teraz o, ale jeszcze nie to, jeszcze nie to. Tu się da więcej wyciągnąć. Proszę, hop. Hop, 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 hop. Hop, oj. No, tak to jest, <laughs> gdy się driftuje. Tak to jest. Dobra, szybka naprawa. Dalej, dalej jedziemy. Nie ma co. Że tak powiem, na razie pierwszy raz w drifcie to jest taki, nie no, taki duży plac. I się, i się wrypać gdzieś, to jest po prostu. A, dalej, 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 ciągnij, ciągnij, wyciągniesz to. Wyciągniesz. Dasz radę, o, ładnie, ładnie. O, jak ładnie. Ale dobra, bo ja tu mówię o jakichś zwrotach, a tu trzeba... No tak, jeżeli chodzi o drift, myślę, że... To ja myślę. Ale najgorzej, że ogólnie najgorzej nie jest. Dobrze się nim jeździ. To jest chyba w ogóle ogólnie samochód do driftu.
O, o, fajnie lata. Tak, tylko jeszcze jest kwestia, jak mam tak bok, bok polecieć, ale ogólnie na zakręcie dobrze leci. Czyli jak na przykład hop, no to już jest zakręt, tak, bo to jest po tym, bo to jest po jakby po ręcznym. Ale na samym gazie też się da i chyba jest tak, o, na przykład dobrze. Jako tako. Oj, no, bączki też ładnie wychodzą. Więc ja myślę, dobra, w sumie spoko, dobrze się jeździ. Więc myślę, że teraz kolej na następnego. To tak, mamy takiego, że powiem, wyścigowego, taki ulepszony, więc trzeba zaczynać. Dobra, tak, dodajemy gazu na drive'ie, bo to automatyk. Uuu, jak ciągnie! Gość ciągnie lepiej niż drift, niż od driftu, no nie no. To, uuu, ale ładnie. O, o. Nie, dobra, genialnie, genialnie, po prostu genialnie. Dobrze, giga dobrze. Więc po prostu, nie no, spoko, tylko już się silnik zagotował. Ale dobra, ale to wiadomo, drift wymagająca rzecz. To następne. Klasyk. No to tak. Klasyk. Mocy dużo nie ma. Woli się rozpędza. Ale trzeba zobaczyć, tak, wiadomo, każdy samochód bierze udział. No nie każdy tak jakby w tej grze, ale... Ale... Ło! Czekaj, klasyk? I coś zrobił? Ja się... Ej, w sumie to nieźle, nieźle. Nie no, mocne. Dobra, jeszcze go trochę przygazuję. Jeszcze go trochę przygazuję. Nie ma, to tamto. Powiem, że jestem giga zdziwiony, że wtedy się tak ładnie udało, ale na koniec oczywiście będzie kto wygra. Więc tak, teraz krótki i, że tak powiem, no, różnie może być. Tak, więc jadę. Dobra, opony na tor typowe, takie bolidy, więc jak są tak, czy gładkie to są. Nie wiem, jak się profesjonalnie nazywają. Nie wiem, opony na tor, ale wiem, że, że, że na pewno jak nie jest ślisko, to się chyba dobrze przyczepiają, z tego co mam pojęcie. Uuu, ładnie ciągniesz.
Znaczy, się dobrze przyczepiają. Znaczy, na pewno tak, tylko lepiej jeśli w tym, bo jak cała powierzchnia opony. Oj. No i idealnie, chciałem, jak chce się bagażnik otworzyć, no to słup. Ale nie no, spoko. A, i spoiler przy okazji zdjąłem. No, a sp-, nie, no i fajnie, że tak powiem, szybko poszło. Yy, więc tak powiem, myślę, że spoko on jest, tak? Za-, mówię, że tak każdy jest spoko, bo tak każdy ma na swój rodzaj dobry ten drift. Yy, ale jakby mógł teraz zaraz trzeba ocenić. To jest zwycięzca. No to... Nie no, ale mocno. Dobra, koniec wygłupów. Myślę, że jako tako zwycięzcą będzie ten. Powiem tak. Też myślę, że dlatego, bo to on jest stworzony do driftu. Bo ja chyba z niego wszystkiego, że tak powiem, ee, nie, wszystkiego chyba z niego nie, że tak powiem, nie wyciągnąłem, coś czuję. Jak go sobie naprawię, to w sumie tak rozpędzę, to on, naj-, on ma taki ten, on jest po prostu przystosowany, tak, bo tak naprawdę każdy robi ładny drift. Powiem tak, ten też bardzo dobrze zrobił. Więc ja bym powiedział, że ten mały i ten, to którym teraz jadę, to myślę, że byłby najlepszy w drifcie. No i szary, no to takie drugie tamci, a reszta myślę, że inaczej. Ten i ten. I chyba tamten szary pierwsze, tamten żółty drugie, a tak, już drugie, a tutaj ten, który został trzecie. Możecie też pisać tak w komentarzach, czy jakby wy inaczej uznajecie. Nie ma problemu. Jak chcecie, możecie. To się chyba zrymowało. Więc tego ja jako tako na pierwsze miejsce bym dał. Więc to w sumie tyle w tym odcinku. To się.